Olbrzymie emocje właśnie podczas posiedzenia Sejmu w tym tygodniu. Wystąpił Jarosław Kaczyński, który nazwał Romana Giertycha sadystą, ale nie chciałabym się tutaj ograniczać do kwestii epitetów, bo potem padały oskarżenia też morderca. Jarosław Kaczyński wymienił kilka kwestii. Chodziło między innymi o sprawę Barbary Skrzypek, która zmarła na zawał 3 dni po przesłuchaniu w prokuraturze w śledztwie dwóch wież. Jarosław Kaczyński uderzył w bardzo takie dramatyczne tony, ale potem w zasadzie przyjął tę retorykę Romana Giertycha i oświadczył, że jest spokrewniony z rodziną królewską i życzy sobie, żeby mówić do niego najjaśniejszy panie pośle.
Był sarkazm przecież, pani redaktor, no też
Dobromir Sośnierz.
Nie, no to cóż, tak, już nie wchodźmy w takie głupoty.
umiejmy czytać pewne rzeczy.
Nie, ale może to jednak nie jest taka waga dramatyczna, skoro właściwie można przy tej okazji żartować. No sarkazm, tak. To może to nie było aż tak dramatyczne, jak to Jarosław Kaczyński przedstawiał.
Myślę, że ma to dużo, jest tu w tym dużo elementów teatru i rzeczywiście nie od dzisiaj to obserwujemy tutaj. Aż się martwię, że się w tylu rzeczach z panem Koniecznym muszę zgodzić. No to rzeczywiście też
<laughs> Się bardzo zmartwiona.
siedząc w tym Sejmie widziałem różne rzeczy i nie jest takie emocjonalne okrzyki, no czasami naprawdę na poziomie piaskownicy, jakieś walenie w blaty, prawda, wyzywanie się tam, no jest na porządku dziennym z obu stron.
A kto krzyczał Janusz B? Może ktoś z państwa wie.
Nie, nie wiem, no naprawdę, znaczy no, to mam nadzieję, że Polacy, obserwując tę jałową kłótnię, zarówno tę na mównicy sejmowej, jak i tutaj w studio między panami z PiSu i z Platformy, zdadzą sobie sprawę, że to no po prostu nie jest ich cyrk i nie ich małpy, że nareszcie można by wymienić ten plemienny spór między tymi dwiema zwasionymi stronami i zamienić to na jakieś merytoryczne spory, w których nie będziemy się wyzywać o morderców, na przykład na Konfederację.
Na przykład na kogo?
No, to przepraszam, ale no, robicie teraz dokładnie to samo, robicie teraz z panią Skrzypek dokładnie to samo, co wcześniej druga strona robiła, nie wiem, z Adamowiczem, z panią Blidą, tak, no upolityczniacie różne
Panie, 15 posłów, 4 partie w tym, no.
A czy mógłby pan zacytować jakąś wypowiedź, nie wiem,
rzeczy.
Znaczy się taka uwaga, ja wiem, że można z większym szacunkiem mówić o osobach, które nie żyją.
czołowego polityka, który powiedziałby pod adresem Jarosława Kaczyńskiego, że jest mordercą, że
Także nie, weź pan to sobie do serca też. Ten
No
zamordował Pawła
większość
tak, no
Adamowicza?
to trzeba powiedzieć.
tutaj pan Halicki przed chwilą to...
Nie, że Pawła Adamowicza zamordował Jarosław Kaczyński?
A nie, że, ale tak, ale przypisywanie Adamowicza, twierdzenie, że to jest jakaś śmierć, którą na
Nie, to tego nie było, bo porównał pan do sprawy Adamowicza.
To nie wynikało z hejtu?
rękach mają politycy PiSu, jest, no nie, no bo to człowiek nie był w żaden sposób zależny od propagandy PiSu, nie był w ogóle żadnym sympatykiem PiSu.
Jak nie wynikało z hejtu? Nie, to nawet w zeznaniach nic.
No
No ale przecież sami
No,
nie, no.
żeście go
zeznał co
Nawet w
krytykowali.
innego.
zeznaniach
Zeznał co
Przypomni pan sobie
było.
innego.
słowa Jarosława Kaczyńskiego, Jarosława Wałęsy.
Różne rzeczy zeznawał, no bo był psychicznie chory, tak? No po prostu wiemy, że sprawa jest
Proszę zeznania poczytać.
wtórnie upolityczniona przez polityków Platformy, którzy sami brali udział w nagonce na Adamowicza, zanim on tragicznie zginął.
To
Więc no, cyrk po prostu. Tak samo z panią Blidą, którą też, no tak, teraz Pani słusznie pyta, no co prokuratora miała i nie przesłuchiwać pani Skrzypek, czy odstąpić jakiejś czynności wobec pani tam Anny, że ze względu na trudną sytuację rodzinną, czy takiego.
pani minister Radwan.
No nie ma takiego prawa. Czy policjanci, czy nie można było aresztować pani Blidy, a zrobiono z tego jakąś narrację wtedy przecież jakby to dyktaturę wprowadzano.
Nie, no jest i ono zostało zastosowane.
No po prostu przyszli ją
Mogę
Przysłuchując się tej dyskusji,
przesłuchać, no i tyle.
pani minister Radwan.
tym bardziej się utwierdzam w tym, że robienie polityki na grobach nikomu nie służy.
Chcę powiedzieć, że Donald Trump obiecał zakończenie wojny w 24 godziny po objęciu swojego stanowiska. Mamy już kwiecień. Dobromir Sośnierz.
No to tak, z tą benzyną po 5,19. Tak nie wszystkie obietnice składane w czasie kampanii wyborczych są odpowiedzialne. Jeśli chodzi o cła, to jest oczywiście fatalny pomysł. Ja, jak mnie pytano już przed wyborami jeszcze o tego Trumpa, czy tam ja się cieszę, czy się nie cieszę, czy tam kibicuję, czy nie, to ja wiem, że no oczywiście nie, no ja zawsze mówiłem, no można sobie przewinąć te wywiady, że to tak no nie jest do końca człowiek z mojej bajki.
No, Konfederacja kibicowała jednak ogólnie.
Na przykład dawałem zawsze ten przykład, ten protekcjonizm, którym on wygraża, uważam za politykę głęboko błędną. Nie tylko z punktu widzenia oczywiście naszego, ale również amerykańskiego. Uważam, że no, handel jest czymś, na czym się wszyscy wzbogacają, znaczy obie strony wymieniają się towarami, pieniędzmi w sposób taki, jak uważają za korzystne dla siebie. I to stawianie pomiędzy tymi stronami przez jakiegoś tam urzędnika czy innego wyzyskiwacza, który chce z tego powodu prowizję, no to jest forma po prostu przeszkadzania ludziom w robieniu tego, co jest dla nich dobre. I to, że w czymś się z Trumpem zgadzam, no nie znaczy, że zgadzam się we wszystkim. Tak samo jak z panem Koniecznym zgodziłem się w poprzednim punkcie, w tym się mogę nie zgodzić. Tak? I takie stawianie zawsze do a bo wyście mu tam za coś klaskali i to znaczy, że jesteście już jego przyjaciółmi na dobre i na złe, jest bez sensu. Co do ideologizacji takiej polityki, że właśnie po co się PiS cieszył, tam tutaj pan zarzucał, że po co się PiS cieszył, skoro z tego, że tam toalety będą zmieniać, jak to jest niekorzystne dla Polski. No ale w drugą stronę też to działało, no bo wiele osób z kolei jeszcze nie wiedząc, jak Trump będzie postępował tylko dlatego, że nie był z ich bańki politycznej i mówił rzeczy, które... To nie tylko Trumpa dotyczy, i Orbana i wszystkich. Robienie sobie wrogów z każdego dookoła tylko dlatego, że się z nimi nie zgadzamy w jednej sprawie i takie w ogóle wtrącanie się nasze zupełnie niepojęte, tak? Po co nasi politycy kibicują komuś wprost na Twitterze, tam piszą, prawda, że popierają tego czy innego kandydata w Stanach Zjednoczonych. No przecież nie wygra dzięki temu wyborów, a tylko wiadomo, że jak akurat obstawi się złego konia, to sobie robimy pod górkę. No po co Tusk w czasie kampanii wyborczej gadał, że tam Trump jest ruskim agentem, coś takiego. No przecież co chciał wpłynąć na wybory w Ameryce w ten sposób? Po co to gadał, tak? No tylko sobie zrobił pod górę w relacjach z Amerykanami. No pewnie nie jest jakieś kluczowe, tak, że premier się głupio wypowiedział, ale to jest, te emocje, które są przekładane w sposób nieadekwatny zupełnie do polityki międzynarodowej, są widoczne, tak. Oczywiście to, że ja się zgadzam z Trumpem w jakiejś sprawie polityki wewnętrznej, tam zmniejszania opodatkowania wewnątrz, to nie znaczy, że będę się zgadzał z nim w innych sprawach i że jest to w ogóle mi po drodze, możemy mieć po prostu rozbieżne interesy w dziedzinie międzynarodowej, nawet z kimś się w jednym kraju, gdybyśmy byli, traktowałbym go jako sojusznika, tak?
Proszę,
No to są zupełnie różne sprawy.
zmierzamy do końca.
Różnica pomiędzy Adrianem a pozostałymi kandydatami z czołówki się zarysowuje w dość oczywisty sposób. Adrian proponuje politykę ambitnego, silnego państwa, które inwestuje, które wspiera ludzi, a kandydaci Mentzen, Trzaskowski i Nawrocki zdają się prześcigiwać w tym, kto szybciej zwinie państwo polskie. Chociażby wczorajsza propozycja jeszcze większego głodzenia ochrony zdrowia. Ta licytacja między Mentzenem a Trzaskowskim na temat tego, kto jest autorem zupełnie kretyńskiego pomysłu, żeby likwidować dwa przepisy za każdy jeden wprowadzony, to pokazuje, że to jakaś taka bardzo niemądra licytacja na zwijanie polskiego państwa następuje. Adrian proponuje ambitne inwestycje w energetykę jądrową, w energetykę odnawialną, dofinansowanie ochrony zdrowia tak, żeby działała dla wszystkich, ambitne inwestycje w budownictwo i takie silne, mądre państwo, które jest dla ludzi. I tutaj ta różnica jest oczywista. I to już widać także w takim organicznym ruchu oddolnym w internecie, który się pojawia, że jest takie ogromne zmęczenie jednak tym sporem dwóch starszych panów w polskiej polityce i szukanie alternatywy i nasza w tym głowa, żeby jedyną alternatywą nie był Sławomir Mentzen.
To bardzo proszę, Dobromir Sośnierz, Konfederacja.
No, pan Konieczny miał trochę racji, charakteryzując poglądy Adriana Zandberga. Znaczy, rzeczywiście to jest kandydat, który chce, no w ocenie bym się różnił, tak, chce na pewno zdecydowanie największej roli państwa. No, państwo jest silne kosztem obywateli zawsze, bo jeśli państwo jest silne, to znaczy, że zabrało dużo pieniędzy obywatelom wcześniej, albo <clears throat> zabierze je później, żeby spłacić swoje długi. Więc oceniamy to różnie, no ale rzeczywiście Adrian Zandberg jest tym kandydatem, który najbardziej wyraziście to mówi. Nie zgadzam się z tym, że to w przeciwieństwie do wszystkich innych, bo właśnie praktyka rządów wszystkich dotychczasowych partii jest taka, że stale powiększają władzę państwa nad obywatelem i no, o ile w retoryce mogą sobie mówić, że tam 2 za 1, dwa nowe przepisy, dwa zniesione przepisy za jeden wprowadzone, to praktyka dotychczasowa jest 1 za 1000. <laughs> Tak? To praktycznie nie ma żadnej deregulacji od lat, są tylko wprowadzone coraz nowsze przepisy, dzienniki ustaw puchną i jakoś lepiej nam się od tego nie żyje, więc rzeczywiście jeśli należałoby spróbować czegoś nowego, to deregulacji. Natomiast na tej mimo wszystko na tej rywalizacji na lewicy kibicuję Zandbergowi. Uważam, że jeśli już chciałbym się z kimś spierać, to z jakąś ideową lewicą, która naprawdę ma jakieś poglądy, a nie z panią Biejat, która no w zamian za konfitury rządowe i tam pozostanie w koalicji, no swoich ideałów się wyrzekła, nie realizując właściwie żadnego swojego programu, więc rzeczywiście z dwojga złego to już wolę taką lewicę.
No nie mamy przedstawiciela lewicy, to chyba muszę wystąpić w roli obrońcy <laughs> Magdaleny Biejat, bo nikt się za nią nie ujmie w tej sytuacji.
Ależ mamy, pani redaktor, mamy. Jest Platforma Obywatelska.
Dobromira Sośnierza z Konfederacji, ponieważ Konfederacja w tej sprawie wstrzymała się od głosu, co umożliwiło przyjęcie tej ustawy. Gdybyście zagłosowali przeciwko, to ta ustawa nie weszłaby w życie ze względu na rozłam w koalicji rządzącej. Lewica głosowała przeciwko temu. Dlaczego wstrzymaliście się od głosu?
No bo nie jesteśmy przeciwni temu, żeby obniżyć składki co do zasady. Jest to jakiś tam drobny krok w lepszym kierunku, natomiast no nie jest to to, na co się umawialiśmy, na co państwo się umawiali z wyborcami, tak? To nie jest to przywrócenie stanu sprzed Polskiego Ładu. Zostały odrzucone nasze poprawki w tym kierunku, więc no, jest to nadal reforma, która powoduje, że
A koszt waszych poprawek, jeśli chodzi o budżet Narodowego Funduszu Zdrowia, to ile wyniósł?
a nie pamiętam,
A to jednak istotne.
ale ja się w ogóle nie zgadzam z taką filozofią, która to jest prezentowana, że składka zdrowotna powinna pełnić rolę podatku dochodowego. No to nie jest podatek dochodowy, co jak sama nazwa wskazuje, powinna być składka zdrowotna. Dlaczego ma być uzależniona w ogóle od dochodów człowieka? No składka powinna być taka sama, ewentualnie zależeć od stopnia ryzyka, tak jak w inne składki ubezpieczeniowe, jeśli w ogóle od czegoś, tak? Ale nie, dlaczego ma zależeć od zdrowia? No przecież za chleb nie ma nic oburzającego w tym, że bogaty i biedny za chleb płaci tyle samo. A dlaczego za zdrowie ma płacić inaczej? No, to jest jakiś absurdalny argument. I w ogóle nie zgadzam się również z tym, że problemem polskiej służby zdrowia jest złe finansowanie. Znaczy wrzucamy do tego coraz więcej i to jest lanie wody do dziurawego wiadra. Pan mówi, że zabiegi będą odwoływane, jak będzie za mało pieniędzy. No zabiegi są odwoływane dlatego, że nie ma jak ich robić. A nie, jak się zapłaci więcej, to nie będzie więcej lekarzy automatycznie. To dolewanie tych pieniędzy do służby zdrowia powoduje tylko wyścig na wynagrodzenia dla lekarzy w tej chwili, a nie poprawę dla pacjenta. No pacjentom się w ogóle nie poprawiło. Nikt nie zauważył żadnej poprawy w ostatnich latach, mimo że budżet jest zwiększony wielokrotnie w porównaniu z tym, jak było jeszcze tam 10 lat temu, prawda? Więc to nie jest w ogóle recepta. Receptą jest całkowita zmiana funkcjonowania systemu służby zdrowia, właśnie jej, między innymi jakieś mechanizmy rynkowe, wbrew temu, co pan Konieczny mówi, wszystko co państwowe, to no, po prostu kończy się zawsze gigantycznym dziurą budżetową.
Ale mechanizm rynkowy jednak po części istnieje, bo mamy systemy prywatne.
Po małej części.
Zresztą one się rozwinęły w dużej mierze też za czasów Prawa i Sprawiedliwości, bo dzięki transferom socjalnym bardzo dużym, 500+, 800+, no spowodowało, że ludzie bardzo często przenosili się po prostu do tego prywatnego systemu i może to jest lepiej, żeby od strony rynku ten prywatny sektor się budował, a państwowy niech funkcjonuje dalej, bo odgórne regulowanie prywatyzowania ochrony zdrowia no skończy się tak jak z otwartymi funduszami emerytalnymi.
Nie, no przecież Polacy nawet w ramach NFZ-u wielokrotnie leczą się, nawet często nie będącymi tego świadomymi, przecież w prywatnych podmiotach, prywatnych przychodniach. Tak? To dla pacjenta nie ma to znaczenia, a jeśli ma, to raczej takie, że będzie miał lepiej w prywatnej przychodni, których jest przecież dużo, niż w państwowej. Natomiast jeśli mówimy o mechanizmach rynkowych, no to musielibyśmy wprowadzić ten mechanizm właśnie na poziomie NFZ-u, chociażby konkurencję, o której mówimy w ramach ubezpieczycieli, powrót do systemu kas chorych, który u nas wprowadzono i właśnie lewica go zlikwidowała. I tak to trwa do dzisiaj.
Ale mam jeszcze jedno pytanie od strony politycznej, bo czy nie jest tak, że mamy kampanię prezydencką i tak naprawdę mamy projekt, który obniża daniny wobec przedsiębiorców, głównie drobnych przedsiębiorców, bo przypomnę, że jeśli chodzi o te osoby bardzo dużo zarabiające, no to te obciążenia dla nich wzrosną, bodajże chodzi o osoby, które mają, nie wiem, przychód, dochód około 50 tysięcy, może pani minister mnie poprawi, ale tam jest też ta sekcja osób, które naprawdę dużo zarabiają, obciążenia dla nich wzrastają.
Tak, nawet wzrosną, więc to taka właśnie obniżka. Mhm.
I czy to nie jest tak, że wy jednak na tym stracicie jako Konfederacja, dlatego że cały czas mówicie niższe podatki, niższe podatki, niższe podatki, a w końcu jak ustawa jest w Sejmie, to nawet żeście tego nie poparli.
No, sama pani przy tym powiedziała, że zaczęła pani odwrotnie, od odwrotnej tezy, że do dnia nasze głosy umożliwiły przejście tej ustawy, że to wstrzymanie się.
To prawda, ale dla ludzi message jest
No to jest nie dość dobra ustawa,
Pani redaktor mówi, że jesteśmy w rozkroku.
taki, że nie zagłosowaliście za.
nie dość dobra ustawa, żeby ją poprzeć i nie dość zła, żeby ją zablokować. I dlatego się wstrzymujemy.
Kto to mówi?
Jeżeli pani mówi o tym, ja to mówię, Piotr Kaleta to mówi i pan Halicki niech słucha.
Kto to mówi? No właśnie, <laughs> bardzo ładnie.
I jeżeli mówimy, ale nie, no bo pani redaktor, no to proszę też zareagować, no bo ja muszę wziąć sprawy w swoje ręce.
Nie, panie pośle, uprzejmie, uprzejmie, bardzo proszę, bardzo proszę. Ja cały czas reaguję. Ostatnie zdanie, panie pośle, bo kończymy ten
Jeżeli coś chcemy zrobić,
Bo pan tokuje, ale tok FM
wątek. Mhm.
jeżeli mówimy o tym, Andrzejku, proszę cię.
to nie jest nazwa tokowania.
Panie pośle, bardzo proszę.
Jeżeli chcemy rozmawiać naprawdę i mieć tą retorykę jako retorykę prawdziwą, taką, która leży nam blisko sercu, patrzmy na to całościowo, a nie to, że państwo sobie wyrywacie jeden kawałek takiej rzeczy, bo zwróćmy uwagę, że tu tak na dobrą sprawę politycznie chodziło o jedną rzecz, żeby w końcu zrobić jakiś konkret, który nie idzie i obojętnie jak to wyjdzie, żeby po prostu coś pokazać, że coś zostało z tych obietnic wyborczych zrobione.
Ja chciałam... Panie pośle, ja chcę tylko powiedzieć, że wczytywałam się w analizy doradców podatkowych i oni stwierdzili jednoznacznie, że Polski Ład wprowadzony przez Mateusza Morawieckiego bardzo komplikował system, więc trochę to pozostaje w sprzeczności z pańskimi...
Nieprawda, nieprawda. Pani redaktor, zwróćmy uwagę, kiedy Polski Ład zostaje wprowadzony. Zostaje
Tak, był
Naprawdę to był wielki chaos.
wprowadzony w momencie, kiedy jest wojna na Ukrainie, kiedy jest COVID.
Panie pośle, to był wielki chaos.
Po raz pierwszy premier polskiego rządu przyniósł do Sejmu przyniósł kwestie dotyczące zrównoważonego budżetu.
Przecież sami się z tego wycofaliście. No, przynajmniej częściowo.